Siema, siema, z tej strony Polski Raphael. Dzisiaj robimy polowanie na nowego zadymiarza. On się nazywa Colonel Ruffus, jeżeli się nie mylę. Nie, no pułkownik Rufus, ale ja tam chyba po angielsku jakoś to powiedziałem, nie wiem. Tak jakoś słyszałem od kogoś. Dobra, robimy sobie polowanie. Najpierw może zaczniemy od wcześniejszego sezonu. Dobra, na początku małe skrzyneczki, brawl boxy. Dobra, nic nie ma. Końc odbiorę sobie. Brawl box. Ostatni brawl box. Drugi i ostatni. Nic nie ma. Teraz to przejdziemy do big boxów. Dobra, otwieramy big boxa. Jest coś. Nie ma nic? Ja zawsze jak miałem 40 monet, to zawsze coś było. Aha, XD. Dobra, też tutaj nic nie ma. Kolejny big boxik. Jest coś? Jest coś. Jest. Star Power do Nity. Co, jeszcze mam jednego big boxa. Nic nie ma. No w sumie jest 200 żetonów podwójnych. Zostały nam dwa megaboxy. Oby coś dropło. Ja chcę postać albo tą nową. Nie. 7 przedmiotów. Nie. Dwa gadżety. Dwa gadżety. Powinna być postać. Mogę otwieram następną skrzyneczkę i nic nie ma. Nie, no. No. Dupa z tego openingu. Znaczy no dropłem no gadżet. Dwa gadżety chyba. Do Nity w ogóle dropłem gadżet i Star Power i do Kruka. Tak, gdzie jesteś, Kruk? No, opening mogę uznać za taki trochę udany, trochę nie. Wolałbym nową postać. Zobaczymy, czy coś mi się zrobiło. Powiększyły mi się szanse na legendę. Powiększyły mi się o 50. Dobra, ja ogólnie was żegnam. To był opening. To było polowanie w sumie tak naprawdę na tą nową postać, ale tak widać to nie dropła mi. Po prostu. No ja się z wami żegnam. Siemaneczko.